Rozmowa o 9:00.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Mariusz Wudarski z zarządu Lubuskiego Związku Strzeleckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Z Paryża wróciliśmy co prawda bez medalu, ale wyczyny tego Turka, który z ręką w kieszeni wystrzelał medal, budziło duże zainteresowanie i myślę, że też spowoduje, że tych członków Polskiego Związku Strzeleckiego przybędzie. Notuje się, że bardzo dużo osób chciałoby mieć broń w domu i są dwa sposoby na to, takie dosyć szybkie, czyli zostać kolekcjonerem albo członkiem właśnie takiego związku, tak?
Zgadza się. Można w prosty sposób uzyskać pozwolenie na broń. Procedura jest zbliżona do zdobycia prawa jazdy. Zapisujemy się do klubu sportowego lub kolekcjonerskiego. Po stażu zdajemy egzamin. Egzamin jest bardzo prosty, 10 pytań, do tego część praktyczna. Strzelamy konkurencję, na które wnioskujemy pozwolenie na broń.
To znaczy trzeba coś trafić? Jak to jest?
Tak, no coś trzeba trafić. Są przepisy, które to dokładnie regulują. Strzelamy na odległości 25 metrów do tarczy, która ma wielkość pół metra na pół metra i my musimy mieć skupienie z 4 strzałów, tak aby można było je, powiedzmy, dłonią przykryć.
Trudne to jest?
Nie, to 3 dni treningów i większość osób sobie bez problemu poradzi.
I jaką broń ludzie chcą mieć w domu?
Jest to pełne spektrum. Są osoby, które pierwsze co...
No tak chyba nie jak w Stanach Zjednoczonych, że możemy karabin maszynowy mieć w domu.
Po części tak, bo pierwsze co, to każdy chce mieć kałacha. Oczywiście w polskim systemie prawnym to jest broń trochę przerobiona, czyli nie strzela serią, tylko pojedynczym ogniem, ale tak, każdy pierwsze co to kałacha, glocka, czyli broń najbardziej popularną i z filmów, i z wojska, z pamiątką.
A kto? Mężczyźni, kobiety, młodzi, starsi?
Pełne spektrum, znowu powiem, poprzez osoby młode, 20 parę lat, część kobiet, jest to dużo mniej, bo to jest jakieś 10-15% kobiet, ale również starsze osoby, 60-70-latkowie również starają się o pozwolenie na broń, zdają ją, chcą kolekcjonować, chcą strzelać, chcą się bawić.
Ale to nie jest tak, że raz jestem członkiem, kupię sobie broń i koniec, tak? To muszę chodzić na jakieś szkolenia, chodzić na jakieś kursy, czy brać udział w zawodach?
To znaczy ścieżka jest określona dokładnie, jeśli chodzi o samo pozwolenie, trzeba zrobić kurs na samym początku. Później, jeżeli wybierzemy broń sportową, musimy raz w roku Przyjechać na zawody, w zawodach wystartować strzelając 8 konkurencji, 4 z broni głównej i po 2 z dodatkowej broni, czyli z pistoletu lub karabinu i ze strzelby. Czyli 8 konkurencji w jeden dzień jest to w stanie się zrobić.
Raz w roku to tak za dużo nie w takim razie. To no, celność wtedy chyba nie jest zbyt dobra przy takim.
To znaczy tak, broń kupują ludzie nie tylko po to, żeby jeździć na zawody. Chcą strzelać, chcą odpoczywać na strzelnicy. W związku z tym bawią się w tygodniu, przychodzą wiele razy w ciągu miesiąca, a raz w roku na zawody. Oczywiście są amatorzy tacy, którzy bardzo lubią sam klimat zawodów, jeździć na zawody, w związku z czym startują w pucharach, jeżdżą po różnych klubach, ale te minimum, o którym mówimy, to jest raz w roku 8 konkurencji.
A gdzie jest strzelać? Czy tylko jest jedna strzelnica tutaj w okolicach, czy są jeszcze inne strzelnice do dyspozycji? Bo słyszymy tutaj na terenie radia, co jakiś czas te odgłosy strzałów dobiegają do nas.
Nie, strzelnic mamy bardzo dużo. Lubuskie pod tym względem jest bardzo bogate. W najbliższej okolicy mamy właśnie strzelnicę, którą nieraz słychać, czyli Gwardia Zielona Góra na ulicy Strzeleckiej. Następną strzelnicę mamy pod Zieloną Górą w Raculi. Z drugiej strony mamy strzelnicę w Nietkowie. Kawałek dalej mamy Cibusz, mamy Nietoperek, mamy
Sporo miejsc do strzelania, tak? A jeżeli chodzi o, no właściwie mieliśmy okazję, mamy 70 tysięcy członków, to dlaczego medalu nie mamy w takim razie?
szóste miejsce, tak naprawdę bardzo dobre miejsce naszej Natalii Kochańskiej z naszego klubu Gwardia Zielona Góra. To jest sukces. Nie można to mówić, że zawsze będzie medal. W poprzednich igrzyskach w Londynie Sylwia Bogacka zdobyła srebro. Pamiętamy, ponieważ był to pierwszy medal zdobyty przez Polskę na igrzyskach. No, w tym roku jest słabiej, ale dalej to jest sukces.
A od czego to zależy? Predyspozycje, czy długi trening, częste strzelanie, żeby umiejętność ta wzrosła?
Tak, na pewno ilość treningów, które w wyczynie jest realizowane, to jest ogromna ilość, ponieważ to nie jest jeden trening na jakiś okres czasu, tylko bardzo często są dwa treningi w ciągu dnia. W związku z czym obciążenie tymi treningami jest bardzo istotne. Do tego dochodzi oczywiście jakość sprzętu, no i predyspozycje. No wszystko się składa na to. To jest sport, no też szczęście.
A trzeba być jakim człowiekiem, żeby ewentualnie być no, takim zdecydowanie celnym strzałem w tarczę, co rusz dokumentować swoją umiejętność.
Czy to trzeba być takim spokojnym, wyważonym, czy może być taki trochę nerwowy człowiek także?
Ciężko powiedzieć, ponieważ jest wiele różnych dyscyplin, różnych konkurencji, w których można uczestniczyć. Jasne, jeżeli mówimy o strzelectwie typowym tarczowym, oczywiście spokój jest naszym sprzymierzeńcem, ale jeżeli na przykład lubimy sport, lubimy biegać, jesteśmy hiperaktywni, wówczas mamy strzelectwo dynamiczne, gdzie mamy wystawione tarcze papierowe, mamy metalowe cele, gdzie biegamy, strzelamy do nich, liczy się czas i tam się sprawdzają inne osoby, tak?
A jeżeli ktoś ma okulary, wadę wzroku, to też może być strzelcem?
Tak, oczywiście. Jeżeli ktoś może jeździć samochodem, to i również może strzelać, no bo to jest, zasady są bardzo podobne. Też trzeba rozgraniczyć dwie sprawy. Uprawianie sportu, strzelectwo to jest jedno, a posiadanie broni to jest troszkę inna sytuacja, tak? Nie musimy kupywać broni, żeby iść do klubu sobie postrzelać.
Aha, czyli możemy z klubowego sprzętu korzystać, tak?
Tak, oczywiście, no, koszty związane z zakupem broni, z egzaminami, to jest mniej więcej 1900-2000 zł, cały proces od samego początku do samego końca. Ktoś, kto stwierdzi, że no ja bym chciał kilka razy w roku sobie pójść na strzelnicę postrzelać, weźmie ze sobą 100-200 zł, pójdzie na strzelnicę, wykupi strzelanie u instruktora i świetnie się będzie bawił z broni klubowej.
A jest słaby wzrok, jeżeli ktoś potrzebuje na przykład do czytania okularów, to już może strzelać jeszcze, czy nie?
Tak, może. Jeżeli faktycznie jest taka wada spora, mamy okulistów, którzy dobiorą nam okulary typowe do strzelectwa, ponieważ
A czy są okulary jeszcze do strzelectwa specjalne, tak?
nie tyle co specjalne, co dobranie specjalne, ponieważ powinniśmy widzieć w miarę dobrze tarczę i bardzo dobrze powinniśmy widzieć przyrządy, muszkę, szczerbinkę, więc w tym momencie książkę czytamy trzymając trochę bliżej niż pistolet, w związku z czym powinien być ten zakres lekko wydłużony, czyli poprawnie dobrane okulary nam wszystkie wady wyeliminują.
Ale słyszałem, że są także można strzelać będąc niewidomym także, tak?
Tak, oczywiście mamy kluby, które zrzeszają osoby niepełnosprawne, ale również osoby słabowidzące i niewidzące. Oni już z kolei korzystają ze specjalistycznego sprzętu, gdzie bardziej posługują się mikrofonami, głośnikami i słysząc, czy wchodzą, tak popularnie mówiąc, w cel, mogą oddać strzał poprawny. Niestety, no nie mogą zobaczyć go, ale potem dostają informację, jak trafili.
I udaje się rzeczywiście.
Tak, oczywiście, no tu nie ma z tym problemu. To...
Od kiedy zacząć można brać udział właśnie w tego typu zajęciach?
Od kiedy? To jest trudne pytanie. Wszystko kwestia, czy mówimy o wyczynie, czy mówimy o rekreacji.
No, w takim rekreacji, strzelaniu, nie wiem.
Mój syn od 6 roku życia strzela.
Strzela od 6 roku życia? Z czego strzela?
Obecnie strzela z KBKS-u przede wszystkim. Rzadko kiedy dostaje pistolet, ponieważ ma przygotowany dla siebie karabin, z którego strzela na 100 metrów do tarczy bardzo celnie. Zapraszam z dziećmi, można spędzić miło czas na strzelnicy. Oczywiście, jeżeli ktoś chce strzelać już wyczynowo, obciążenie jest na tyle duże, że wtedy mówi się, że to powinien być 12-14-latek, tak? Ale o rekreacja, gdzie przyjdzie sobie, strzeli tam 30-40 razy, nie ma problemu z tym.
A jak w domu tę broń powinniśmy przechowywać? To są specjalne jakieś miejsca?
Tak, ustawa wyraźnie mówi, że broń musi być przechowywana w sejfie. Sejf musi być klasy co najmniej S1, zamknięty na klucz. Dodatkowo może być wyposażony w szyfrator albo tylko w szyfrator, zamek elektroniczny. I w taki sposób tylko i wyłącznie można przechować broń.
Jak czytam, to tej broni w posiadaniu osób prywatnych lawinowo przybywa. Jak pan sądzi, to wtedy czujemy się bardziej bezpiecznie, czy wręcz przeciwnie, możemy być bardziej niepewni tego, co się wydarzy, jako że tej broni, mówię, w naszym społeczeństwie stosunkowo dużo przybyło w ostatnich latach?
Powiem tak, nie słyszy się o tym, żeby ktoś popełnił przestępstwo z legalnej broni. W związku z tym mówienie o tym, że broni przybywa, to powinno się mówić o pozytywach, ponieważ raz, że ludzie szkolą się, zdobywają umiejętności, posiadają broń, w razie zagrożenia będą posiadali umiejętności i możliwości, żeby ją wykorzystać. A jeżeli mówimy o nadużyciach, przestępstwach, no to nie jest broń sportowa, to nie jest broń, która jest zarejestrowana. No, pojawia się przestępca, kupi sobie, nie ma problemu, żeby kupić nielegalną broń gdzieś ze wschodu i wówczas to jest problem, tak? Więc trzeba to rozgraniczyć bardzo mocno.
Od czego zacząć, jeżeli by pan radził komuś, czy mi się to będzie podobało, czy nie? W jaki sposób sprawdzić, czy ta dyscyplina sportowa będzie dla mnie?
No właśnie, no od czego zacząć? No na pewno ja bym nie szedł od razu w to, że to ja chciałbym strzelać, to wyrabiam pozwolenie na broń. Przejść do klubu, wziąć instruktora, poprosić o to, żeby takie krótkie przeszkolenie zrobił, żeby można było sobie postrzelać, zobaczyć, jak się strzela z pistoletu, z karabinu, ze strzelby, popróbować. Jak się spodoba, to pierwszym krokiem jest zapisanie się do klubu. W klubów mamy bardzo wiele w Lubuskim. Mamy możliwość uczestniczenia w zawodach bez posiadania licencji również, ponieważ są to zawody amatorskie. Można po takim krótkim szkoleniu przyjechać na zawody, zobaczyć, jak to wygląda. No i tak, jeżeli podejmiemy decyzję, że chcemy starać się o broń, zostać sportowcem. Wówczas zapisujemy się do klubu, mamy staż 30 dni, potem egzamin na patent strzelecki, licencja i pozwolenie na broń.
I koniec. No, zobaczymy, czy ta nasza rozmowa pobudzi do zainteresowania strzelectwem. Mariusz Wudarski z zarządu Lubuskiego Związku Strzelectwa Sportowego był naszym gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję.
Rozmowa o 9:00.